Siemano, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie przeczytamy, pooglądamy komentarze z najnowszego filmu Paliona, Minecraft, ale mamy maksymalną ilość serc. Jestem ciekaw, jakie komentarze, tu jest aż 500 komentarzy, nie jest tak źle, napisali widzowie i jaka to jest widownia, która ogląda Paliona. Znaczy, ja mniej więcej wiem, ale <laughs> Karolina Pacek, ale witam. Aha, okej. Oglądałam Wojtka, ale oglądnę z perspektywy Paliona. Okej, dużo dziewczynek tutaj ogląda. Czy to są tu osoby, które chcą wakacje? Tak, ja odpiszę. Tak. <laughs> Domyślam się, że to będzie fajny odcinek. O, zostawię. A jak? Słuchajcie, będę odpisywał też tym ludziom. Dasz link do datapaka? Hubert. Cała Polska śpiewa z nami. To już nudne są te komentarze, naprawdę. O tym, <laughs> o wiadomo o kim. Klaudia Malesa, ale, ale. Beata Homej, cała Polska... Aha, to już czytałem. Okej. Czego nie ma z Wojanowic? Aleksandra. Ej, bardzo dużo dziewczynek. Słuchajcie, Paliona ogląda. Chyba się podkochują w nim, coś mi się wydaje. Ale, ale. I wszyscy piszą ale, ale. A, no wreszcie, czekałam na film. A mnie wywaliło z filmiku? Justyna, jak cię z filmiku mogło wywalić? W sensie, że co, internetu nie miałaś? Pozdrawiam Paliona i wszystkich, co wbili na odcinek. O, Mirosław, dzięki, dziękuję ci bardzo serdecznie. Mariusz, miłego dnia, nocy. Ech, same takie, słuchajcie, same pozytywne komentarze, takie miłe, aż się chce tutaj przebywać w tej społeczności. Bardzo fajny odcinek. Ale musi być u ciebie zadawa, Palion. Zabawa chyba. Nieładnie tak oszukiwać. Czy tylko ja nie mam pomysłu na kom? Ja nie mam pomysłu na film. To jest chyba gorzej. Tak mi się wydaje. Palion, kiedy nagrasz jeszcze Stickmana? Uwielbiam to oglądać z tobą. Madzia, no proszę. No hej, hej, dziś mam uro, więc chcę, abyś to polubił, ale nie sądzę, że polubisz. Ja ci polubię i 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat zaśpiewam. Może być? Może być, mam nadzieję. Siemano. Dobra, dodawaj wcześniejsze filmiki, bo u Wojtka już dawno się pojawił ten, od razu teraz nie chce mi się tego, bo już to widziałam. Nitka, nitka. No, powinni robić tak, że słuchajcie, nagrywać nie te same odcinki, tylko nagrać jeden inny do niego i jeden inny do niego, nie? Wtedy byście oglądali na bank, przynajmniej część. Mogłeś te rudy żelaza, co zebrałeś, postawić i co chwilę je zbierać. Olek. Czy już ten film nie był?
Był, ale u Wojana. Dużo serców. Ała. A sprawdźmy najnowsze komentarze. Mariusz Rudnicki, to już czytaliśmy. Palion Wojan wykopywał żelazo, potem postawił, potem wykopywał i te, w tej, w tej Ignacy nie wolno tak skarżyć. O nie, ja oglądałem ten filmik na kanale Wojan Games. <gasps> Jo.